Oprogramowanie grandMA trzy w wersji jeden pięć udoskonala działanie funkcji Stomp oraz wzbogaca o nową funkcjonalność Capture. Zajmiemy się tym za chwilę. Teraz zobacz, jak działa Stomp. Wracam do sekwencji. Pamiętasz, że cały czas działa relatywne koło. Teraz w kolorze czerwonym. W Cue piątym chcę zatrzymać phaser, dlatego użyję funkcji Stomp. Zaznaczam urządzenia, wciskam Stomp i klikam na grupę funkcyjną Position. Jeśli spojrzysz na warstwę Relative, widzisz, że jest wyzerowana. Co tak naprawdę robi Stomp? Pozbywa się wszystkich kroków, wraca do kroku numer jeden, a warstwa Relative jest wyzerowana, co oznacza default. Zatrzymuje działający phaser. Ważne jest to, że Stomp działa tylko dla wartości w krokach, co oznacza, że nie zmienia absolutnej wartości. Zmienia tylko wartości relatywne, ustawia je na zero. Kolejna metoda użycia Stomp. Czyścimy programmer. Możesz używać Stomp w połączeniu z presetami. Zaznaczam urządzenia, koło działa. Wciskam Stomp i zaznaczam preset pozycji. Widzisz Stomp w połączeniu z presetem wpływający na wartości relatywne z wieloma krokami. Ustawia je na zero i aktywuje absolutne wartości presetu, który wybrałeś. Mogę zapisać to w Cue pięć. Widzisz, że kolejne cue to preset center z absolutną wartością. Kolejna rzecz to możliwość użycia Stomp bezpośrednio w presecie. Kiedy przejdę do Edit Settings za pomocą Swipe, widzisz, że mogę aktywować Stomp bezpośrednio w presecie. Kiedy zrobię to i wybiorę preset, Stomp zadziała automatycznie. To kolejna możliwość dla tworzenia na przykład presetów Stomp. Teraz inna pozycja lub sytuacja, gdzie masz nie tylko dynamiczne rzeczy związane z pozycją, ale na przykład wartości absolutne. Zobacz, jak zadziała Stomp. Czyszczę programmer. Mam statyczną pozycję. Chcę uruchomić phaser koloru na warstwie Absolute. Użyję Integrate do stworzenia phasera. Wybieram E M A plus Add, czyli Integrate. Preset na przykład zielony. Kolejny krok. E M A plus Add.
i na przykład fiolet. Dodaję phase na warstwie koloru, aby wyglądało to ciekawiej. Zapisuję jako kolejne cue. Wszystko działa. Teraz chcę użyć Stomp ponownie. Mam zaznaczone urządzenia, wciskam Stomp i wybieram kolor. Gdy wrócę do kroku pierwszego, widzisz, że warstwa Absolute jest ustawiona na Default. Wartość domyślna to kolor biały. Stomp w tej sytuacji ustawia wartości na Default. Możesz to zapisać. Potrzebujemy jeszcze funkcjonalności Stomp, która pamięta ostatnie wartości i ustawia je na ostatnio użyty, na przykład kolor, w tym wypadku kolor czerwony. Będzie to funkcjonalność dodana w kolejnej wersji. W tej chwili Stomp ustawia warstwę na Default, czyli kolor biały. Pamiętaj, że możesz użyć Stomp w połączeniu z presetami i w ten sposób szybko wrócić do wcześniej użytego koloru. Nowa funkcja do zatrzymywania phaserów z dodatkowo rozszerzoną funkcjonalnością to Capture. Capture zadziała świetnie, gdy chcemy zapisać dosłownie stop klatkę, na przykład z przejścia między pamięciami lub phasera. Wracam do cue numer jeden, czyli do absolutnej pozycji na biało. Wybieram urządzenia, włączam relatywne koło działające wokół absolutnej pozycji. Aby wywołać Capture, wciskam Stomp dwa razy. Teraz wciskam na przykład Position. Mam natychmiast dosłowną stop klatkę. Zobaczysz to również na podglądzie Fixture Sheet. Stop klatka, którą mogę od razu zapisać. Jest to dobra metoda na zatrzymywanie wszystkich działających dynamicznych wartości. Możesz również wybrać Capture Please, aby zatrzymać wszystko i zapisać, na przykład przejście między pamięciami. Oznacza to, że Capture przyda się nie tylko do pracy z dynamicznymi wartościami, ale również w pracy ze statycznymi wartościami. Jest ulepszeniem znanej funkcji Store Look. Wszystkie wartości stają się aktywne, więc masz stop klatkę wszystkich wartości, które możesz od razu zapisać w kolejnym cue.